Powiem Wam, że już praktycznie byłem gotowy, żeby wylać cały zacier do kibla. A dlaczego? Bo po prostu myślałem, że tym jednym ruchem, który wykonałem przy dzisiejszym warzeniu, sprawię to, że po prostu pozbędę się całego materiału na piwo. A co zrobiłem? Po prostu no głupota. I po prostu zbyt mocno obniżyłem wodę do zacierania. P H spadło do poziomu dwa przecinek dziewięć. I gdyby nie to, że opanowałem swój lekki stresik i po prostu w tym stresie nie wylałem wszystkiego do kibla, nie zrobiłem jeszcze jednego zacieru, to po prostu sprawdziłem w necie, czy to, co zrobiłem, jest niebezpieczne. No ale o tym za chwilę. A teraz powiem Wam co nieco o tym, co dzieje się dzisiaj u mnie na warzelni. A dzisiaj warka numer dziewięćdziesiąt jeden i piwo o roboczej nazwie Hoffman Light Ale. Czyli jak sama nazwa wskazuje, będzie to kwas. No i w końcu nastał znowu czas, żeby zacząć warzyć kwasy. Dzisiaj we Wrocławiu na dworze jest piętnaście stopni, po prostu zrobiła się wiosna, no to i co na wiosnę? Wiosna, lato to jest czas lekkich, kwaśnych piw i takie piwo właśnie dzisiaj robię. Jest to piwo lekkie, czyli będzie poniżej dziesięciu B L G, będzie piwem kwaśnym, będzie piwem z dodatkami, najprawdopodobniej jakichś owoców. I dlaczego warzę akurat to piwo akurat dzisiaj? Dwa powody. Pierwszy to jest, że w połowie kwietnia jest konkurs łódzki K P D i tam jedna z kategorii to jest właśnie Under ten Sour Ale. Będzie to lekki kwas właśnie z dodatkami. Ja dodam jakieś owoce, jeszcze nie wiem dokładnie jakie. I drugi cel to jest taki, że chcę przetestować recepturę i zrobię właśnie takie lekkie piwo na drugi festiwal piwowarów domowych, który odbędzie się piętnastego czerwca w Warszawie. Oczywiście to piwo, które by dzisiaj nie dotrwa do piętnastego czerwca. Raz, że jest go za mało, bo to jest tylko dziesiątka, ale może akurat receptura będzie fajna i będzie można ją wykorzystać i zrobić dużą warkę dwudziestolitrową, żeby pokazać ją szerszej publiczności i zobaczymy, zobaczymy jak to wyjdzie. Jak wyjdzie jakaś kiepa z tego dzisiaj, no to uwarzę następna, następną i spróbuję się po prostu poprawić z recepturą oraz reżimem sterylności, fermentacji i tak dalej. Jaka jest receptura mojego piwa? Zasyp jest mega prosty, podstawę stanowi słód pilzneński, w sumie to nawet Heidelberg, znaczy Heidelberg to jest taka jasna odmiana pilzneńskiego i jest go jeden przecinek siedem kilograma, jest słód pszeniczny czterysta gramów, jest też słód Carapils trzysta gramów i jest słód Abbey, najciemniejszy z tych wszystkich słodów i jest go symboliczny sto gramów na podkręcenie słodowości, słodkości i żeby była taka jakby większa pełnia w tym piwie, które nomen omen będzie bardzo słabe i pełni tam może nie być po prostu.
Niektórzy z Was mogą pamiętać, że jakiś czas temu robiłem kwaśną serię i tam właśnie testowałem sobie różne dodatki do kwaśnych piw, schematy zakwaszania i tak dalej. No i tym razem postanowiłem zakwasić piwo już znajomymi lactobacillusami. Będą to Lactobacillus plantarum. Ich źródłem są probiotyki, tabletki dostępne w aptece Sanprobi I B S, które właśnie zawierają tylko ten jeden szczep lactobacillusów, Lactobacillus plantarum. Ale jeżeli chodzi o sam schemat kwaszenia, no to idę w troszkę innym kierunku, bo wcześniej robiłem to w taki sposób, że standardowo robiło się zacieranie, później już po wysładzaniu było krótkie gotowanie, około piętnastominutowe. Ono było tylko po to, żeby troszkę zdezynfekować tą brzeczkę, żeby te największe syfy zostały po prostu wybite temperaturą. Później temperatura brzeczki była obniżana do temperatury zadania lactobacillusów, powiedzmy około tych trzydziestu pięciu stopni. Dodawany był szczep laktusów. One tam sobie pracowały przez ileś dni, żeby ta właśnie brzeczka obniżyła swoje pH do powiedzmy tam do pH jakie, jakiego po prostu chciałeś, czy na przykład dla Berliner Weisse byłoby to przy yy, przedziale powiedzmy trzy osiem pH. No i po tym czasie z powrotem to wszystko wlewałem do gara, zagotowywałem, wtedy można było dodać chmiel na goryczkę, bo jak wiesz, lactobacillusy źle znoszą wysokogoryczkowe, wysokie I B U środowisko i nie chcą po prostu w nim zakwaszać, dlatego trzeba robić taki właśnie schemat, a nie inny. No i jeżeli chcesz oczywiście nachmielić na goryczkę. No i po tym już długim gotowaniu, sześćdziesięciu minutach yy, ostudziło się brzeczkę do temperatury zadania drożdży, napowietrzało się, dodawało się drożdże, czekało się i było piwo. No i w tym piwie po prostu laktusy już były nieaktywne, one po prostu nie żyły, bo te długie gotowanie po prostu wybijało wszystko, co tam żyło. No a teraz postanowiłem, że zostawię lactobacillusy przy życiu i robiłem jedno gotowanie, długie, sześćdziesięciominutowe, nie chmieliłem nic na goryczkę, w ogóle nic chmielu nie dodałem, dodam go dopiero chyba trochę na zimno. No i po tym długim gotowaniu dodałem od razu lactobacillusy, bez napowietrzania, to jest bardzo ważne. No i one będą pracowały powiedzmy jeden dwa dni, zależnie ile tam będę chciał, zobaczę ile będzie pH miała brzeczka. No i po tym czasie obniżę temperaturę tej brzeczki do temperatury zadania drożdży, czyli mniej więcej osiemnastu stopni. Dodam starter z drożdży Funktown Pale Ale, są to drożdże z drożdżowni The East Bay. To jest taka mieszanka drożdży do New Englandów, tych Vermontów, z, ze szczepem, który daje jakieś aromaty funky. Ja już wcześniej używałem tych drożdży i bardzo fajny profil aromatyczny był z, te, z tego właśnie szczepu. Także powtarzam, zobaczymy jak wyjdzie to teraz. Drożdże są troszkę przeterminowane, ale myślę, że tam jak pokręcić starter z te trzy cztery dni, to ruszy, namnożą się i wyjdzie po prostu dobre piwo.
No i ta metoda właśnie zostawia przy życiu lactobacillusy. Jakie to ma benefity? Benefity są takie, że podobno profil pochodzący właśnie od tych lactobacillusów, ten profil kwaśności jest znacznie lepszy niż przy metodzie, którą stosowałem wcześniej, czyli przy wybiciu lactobacillusów poprzez drugie gotowanie. No inny plus też takiej metody jest, że ta metoda jest krótsza, nie trzeba dwa razy gotować, tylko raz. Ryzyko jest takie, że po prostu szczep ten lactobacillusu może cały czas zakwaszać, jeżeli ma tam te dobre środowisko i po prostu można mieć srogiego kwasa. No, Lactobacillus plantarum nie powinny schodzić zbytnio mocno. Ja w sumie uzyskiwałem kwasy, które miały trzy przecinek trzy pH, no to trzy przecinek trzy to już jest srogi kwas. Ale myślę, że już jak będzie środowisko takie troszkę podchmielone, jeżeli chodzi o chmiel na zimno, będą tam drożdże, będzie alkohol, no to już ten stopień zakwaszania nie będzie tak, tak mocny. Zobaczymy, jestem ciekaw. A tymczasem, a tymczasem może przetestujmy, jak układał się poziom pH od momentu zacierania poprzez już płyn, który był w zacierze, poprzez brzeczkę. No i, no i bonusowo zobaczymy, jakie pH ma bardzo popularny napój, napój gazowany, słodki, czarny. To w związku z tym, że się przestraszyłem, że po prostu woda, którą użyłem do zacierania, miała dwa przecinek osiem, dwa przecinek dziewięć pH. Wydało mi się to mega nisko. Mówię, kurwa, taki kwas będę pił, nie, nie, trzeba tutaj, wiecie, panika. Mówię, dobra, wylewam, potruję ludzi, ale nie. Potem zobaczyłem, że jednak wszystko jest ok. Także robimy test. Zobaczymy, jakie będą wyniki. Dobra, tu mam taki zwykły chiński pH-metr, nie jest on jakiś super dokładny, ale przynajmniej pokazuje coś. Dobra, to jest woda kranowa z wrocławskiego ujęcia. O. I ona w tym momencie wskazuje mi siedem zero. Nie wiem, czy to zobaczycie. Jak nie zobaczycie, to wam pokażę. Ok, no już jest troszkę więcej. No i to powoli rośnie, tak? Jest siedem trzy w tym momencie, także no tyle to wynosi, siedem trzy. Gen- widać mnie, widać mnie, A, nie widać mnie. O, widać. Generalnie musicie mi na słowo uwierzyć, że po dodaniu tych pięciu mililitrów kwasu fosforowego siedemdziesiąt pięć procent stężenia yy, było po prostu dwa przecinek dziewięć pH w dziesięciu litrach wody. A teraz yy, zobaczmy, zobaczmy, jakie pH ma zacier. Dobra, zobaczmy pH, za, pH zacieru.
No zaczyna wyglądać to dosyć książkowo, bo ma to w tym momencie jakieś pięć trzy, pięć dwa. Samo zacieranie podwyższyło poziom pH znacznie, prawie dwa razy. No i po prostu jest dobrze. Dobra, tutaj mam już brzeczkę po gotowaniu. Ciekawe, jaki ona ma odczyn pH. No raczej, raczej powinno być bardzo podobnie jak zacier. No i chyba tak jest. Jest pięć cztery w tym momencie. pięć pięć nawet. Czyli jak widzicie, nie taki, nie taki ten kwas straszny. Po prostu te dwa dziewięć było dla mnie czymś przeraźliwym. No ale później już jak weszło zboże, weszło po prostu przefiltrowanie tego muta dodatkową wodą, która już miała siedem cztery pH, no to te pH ustaliło się tak naprawdę na poziomie pięć trzy, pięć cztery, czyli jest to całkiem ok i nie ma w tym nic zupełnie strasznego. W sumie w tych dwa dziewięć też nie ma nic strasznego, bo Coca-Cola, czyli bardzo popularny napój, który jest mega kwaśny. Zobaczmy, jaki on ma poziom pychy. No, no, jest, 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 jest tak jak, tak jak myślałem. Zobaczcie. Proszę bardzo. trzy zero. Jest mega słodka. W ogóle właśnie, po co używa się kwas fosforowy, jeżeli chodzi o spożywkę? I on służy głównie do tego, żeby po prostu obniżyć pH. Po prostu. Za dużo po prostu. Wytniemy to po prostu. Dlaczego używany jest w coli? No bo w coli jest tyle, tyle cukru, że jeżeli tego pH by się nie, nie obniżyło, nie zrobiłoby się tej kwasowości, no to by po prostu miód, ulep, który byłby nieprzyjemny w odbiorze. Oni tam ładują kupę cukru, kontrują to wszystko tym kwasem, żeby to się dało po prostu wypić, a cukier jest po co? Po to, żeby uzależnić, bo jest dobry, tak? Cukier jest uzależniający, także tutaj nie ma dwóch zdań i tu jest ładowane go tyle i musi być kontrowany tym kwasem, żeby po prostu się człowiek nie zwymiotował. Dobra, jak to jeszcze w ogóle wygląda z tym kwasem fosforowym? Ja sobie troszkę poczytałem po tym, jak właśnie zobaczyłem, że mam tak dużo tego kwasu tam. Sprawdziłem, jaka jest dawka bezpieczna, dzienna, jeżeli chodzi o spożycie samego kwasu. No bo oczywiście wystraszyłem się bardzo, że Raz, że piwo pójdzie w kibla, do kibla, już zacier, a później jak już zrobię to piwo, czy ono będzie niebezpieczne, czy będzie bezpieczne. Wiecie, zaczynam się zastanawiać, czy to będzie nadawało się po prostu do picia, jak już się nawet zrobi. No jeżeli chodzi o zalecaną, bezpieczną dawkę kwasu fosforowego, jaką można zażyć, to jest około trzydzieści miligramów na kilogram masy ciała, czyli tu z szybkich obliczeń wychodzi, że to jest dwa tysiące czterysta miligramów, co wydaje się być troszkę dużą liczbą. Taka puszka coli zawiera go około pięciuset miligramów, czyli trzeba byłoby wypić pięć takich puszek, co nie jest jakimś turbowynikiem, żeby zażyć maksymalną dawkę kwasu fosforowego, ale ten kwas fosforowy jest też używany w innych produktach, dokładnie teraz nie wiem w jakich, ale jest szeroko stosowany do obniżenia pH. Czy źle to wpływa na organizm? Na pewno, w za dużych stężeniach, za dużych dawkach to mało co nie jest <laughs> trucizną, no ale kwas fosforowy, no to kwas, on jest, nawet ma etykietę, że on jest żrący, czyli to już nie, nie może być coś dobrego. No i fosfor też jest tutaj takim dosyć problematycznym związkiem, cały ten kwas fosforowy. Co może powodować? Może powodowa-, powodować choroby nerek, choroby układu kostnego i szereg innych, zależy na jakiej stronie internetowej jesteście i co przeczytacie. No, ja nikogo tu nie straszę, nie jestem od jakichś spiskowych teorii, fosfor, wiecie, że tam z czaszkami i tak dalej. Podejrzewam, że w niewielkich dawkach oczywiście można go stosować do spożywki, jak go jest za dużo i przesadzamy ze spożywaniem go, no to wtedy mogą być problemy. Problemem jest to, że tak naprawdę nie jesteśmy świadomi tego, ile go spożywamy dziennie. Także kończąc, kończąc cały ten <laughs> wywód warzeniowo-fosforowy, warzenie się zakończyło, uzyskałem dziewięć B L G, czyli tyle, ile chciałem, trzynaście litrów brzeczki. No i tym akcentem, żeby nie być tak chorobowo, no to po prostu życzę Wam zdrowia, szczęścia, pomyślności <laughs> i udanego weekendu. Chociaż już to będziecie oglądać po weekendzie, także udanego tygodnia i do następnego razu. Cześć!